Muszę to odkryć. Dzięki, że przyszedłeś. Zajmę się sprawą taty, Sofii. Zapłacę ile trzeba, ale załatw to. Nic innego nie sprawia, że tak się o nią martwisz? Nie byłoby w tym nic złego. Jej obecność w domu dobrze ci robi. Właśnie dlatego jej pomagam. Sofia nie zasługuje na samotne przeżywanie takich trudności. Masz wieści od Alejandra? Nie. Zawieszenie trwa. Rozważam wniosek o zwrot części inwestycji. Nie chcę zamrażać pieniędzy. Nie mam też wieści od Vanessa. Przykro mi. To skomplikowana rodzina, ale wartościowi partnerzy. Cierpliwość. Znasz ich lepiej niż ja. Zapomnij o, o tym, nie rozumiesz mnie. Szukasz czegoś, czego nie ma. Ernesto tak nie pisał. Wszystkie listy zaczynał tak samo. Rozumiem, że cierpisz, ale to oczywiste, że na chwilę przed śmiercią nie pisał tak jak wcześniej. Nie w tym rzecz. Nakręcasz się. Sprawa jest zamknięta. We wszystkich listach przepraszał, że nie jest dobry w pisaniu. Miał piękny styl opowiadania różnych rzeczy, a ten list jest zimny i bezpośredni. Ernesto taki nie był. Chciałbym, żeby było coś, co da ci spokój, ale postanowił odebrać sobie życie. Nic nie da się zrobić. Co za paskudny facet. Wykończyłby nas tym czynszem. Spokojnie. Mamy wiele miejsc do zobaczenia. Wszystkie są tak samo drogie. Nie rozpaczaj. Znajdziemy coś. Cierpliwości. Ale z ciebie optymista. Łatwo było odejść od Ulissesa, ale nie przewidziałam konsekwencji. Ale było warto? Pewnie. Ale no, zmiany są dobre. Jestem pewien, że życie ma dla ciebie piękne rzeczy. Myślisz? Wiem to. Luis już chodzi. Nie martwisz się o niego. Pozbyłaś się Ulisesa. Dzięki Bogu. Czas abyś zadbała o siebie, o swoje szczęście, żebyś zrobiła to, czego zawsze pragnęłaś, ale nie mogłaś zrobić. Tatusiu, nie martw się. Cześć. Znaleźli coś? Nie. I co teraz? Twierdzi, że sobie poradzi, ale się martwię. Sofia, Powiedz, co, co mogę zrobić. Miguel, jesteś aniołem. Nie no, znasz taty. Sam no, chcę to załatwić. Miguel oferuje pomoc. Możemy wynająć nowy lokal. Powiem tacie. My musimy to rozwiązać. Może mnie dasz pracę. Poważnie? Spróbuję. Jak poszło? Źle. Nie muszę. Wysokie czynsze, małe lokale. U nas to samo. Musimy szukać gdzie indziej. I... Co chciałabyś robić? Cokolwiek. W czym masz doświadczenie? W niczym, ale szybko się uczę. Zobaczę, co da się zrobić. Dziękuję. Zostawiam Was. Muszę popracować. Jak mogłaś? Nie chciałaś, żebym dorosła. Pracowała, pomagała wam. Nie u Miguela. Daje mi szansę. I jeśli tak bardzo chcesz pracować, sama coś znajdziesz. Nie złość się. Nie powinienem był iść do Sofii. Proszę usiąść. Miłość to wojna wielu bitew. Jej rodzina mnie wyrzuciła. To normalne. Cierpią. Ona nie chciała rozmawiać. Kiedy tu przyszła, wysłuchał jej pan? Nie. Oboje cierpicie. Proszę ją zrozumieć. Jeśli jest z Miguelem, nie cierpi tak jak ja. Tego pan nie wie w tym problem. Niech minie trochę czasu, wtedy porozmawiacie. Najlepiej sam na sam. Sofia zawsze mówiła, że powinniśmy zamieszkać na jachcie. To piękne, ale miłość potrzebuje solidnego gruntu. Nie zdołam jej odzyskać. Nie chcę dalej żyć w niepewności. Myślenie o tym, czym mnie zdradziła, doprowadza mnie do szału. Yo no quiero lastimarme más. Entonces... ¿Qué va a ser? Rebeka, po co Ernesto z nią rozmawiał? Nie złość się, Miguel ma firmę, może mi pomóc. To zły pomysł. Kto to? Co się dzieje? Dlaczego nie odbierasz, idiotko? Czego on do on od niej od Jak się masz, kochanie? Przepraszam za wczoraj. Co się stało? To był trudny dzień. Nie mam dobrych wieści. To znaczy, rozmawiałam z mamą. Próbowałam ją przekonać, Pokuciłyśmy się, ale to na nic. Nalega na dalszą współpracę z Miguelem. Przepraszam, Alejandro. Nie chcę, żebyś przeze mnie kłóciła się, chcę, się z mamą. Czuję, że cię zawiodłam. Nie mów tak. Myślałam, że mogę ci pomóc, ale ona uważa, że nie myślimy racjonalnie. Powiedziała, że daje się ponieść uczuciom do ciebie i ma rację. To, co do ciebie czuję, jest bardzo silne. Co się stało? Nic. Zadzwonił telefon i się przestraszyłaś. To Alvaro. Czego chciał? Żebym wróciła do domu. Czekaj. Nie, idź. Muszę. Co się dzieje? Nie chcę, żeby się denerwował. Coś nie tak? Nie. Ale z nim nigdy nic nie wiadomo. Może popełniam błąd. Inwestycja Miguela jest dobra dla nas wszystkich. Oswajam się z myślą, że znowu spotkam Sofię, ale nie ma dla mnie nic gorszego niż widok jej z innym. Jeśli oboje będziemy pracować nad naszym związkiem, twoje życie wróci na właściwe tory. Pracuj z Miguelem, wróć do firmy.

Eduardo, co jest? Twój asystent jest z Rebeką? Nie wiem. Nie udawaj, wiem, że są razem. Mogę spytać, o co chodzi? Dzwoniła do Eduarda, zanim umarł. Spotykali się. Co ty mówisz? Sprawdziłam jego telefon. Nie wiem, co powiedzieć. Widzieli się, są dowody. Co sugerujesz? Ta flądra mogła mieć coś wspólnego z samobójstwem Ernesta. Nie żyjesz i to nie moja wina. Co się stało? Ernesto do mnie zadzwonił. Co ty mówisz? Byłam u Sofii, kiedy na ekranie wyświetlił się numer Ernesta. Niemożliwe. Patrz. Niemożliwe. Kto ma ten telefon? Policja. Dlaczego dzwonił? Nie wiem. Wydałeś mnie? Niby po co? Ty mi powiedz. Uspokój się. Chciałeś mnie nastraszyć? Jeśli coś mi się stanie, wszystko powiem. Nie martw się o Rebekę. Nie jesteś jej mamą, nawet jeśli czujesz, że masz obowiązek się nią opiekować. Nie potrafię przestać. Nie weź mi odpowiedzialność za swoje decyzje. Masz rację. Nie zawsze możesz ją chronić. Wiem, martwię się też o ojców. Ja też. Może Miguel by im pomógł. No co ty... Troszczy się o ciebie. To dobry człowiek. Świetnie się dogadujecie. Powiedz: Jest coś między wami? Gdzie jest Rebeka? Pogadam z nią. Myślisz, że powie ci prawdę? Tak. Jesteś moją siostrą i troszczę się o ciebie. Pozwól, że ci pomogę. Chociaż tyle mogę zrobić dla Ernesta. Wiem, że cierpisz. Zajmę się tym. Obiecuję, że jeśli Rebeka ma z tym coś wspólnego, to za to zapłaci. Dziękuję. Miguel, coś do Ciebie czuję. Co Ty wygadujesz? Widzę, jak na Ciebie patrzy i jak Cię traktuje. Słodko do Ciebie mówi. Dobrze się dogadujemy. To wszystko. Daj sobie szansę. Spróbuj zapomnieć o Alejandrze. Nie zamykaj się na miłość. Idź spać, ja zaczekam na Blankitę. Zostanę z Tobą. Kiedyś kazałeś mi czekać samotnie. To było dawno. Co się z Tobą stało, Fausto? Nic. A co? Zmieniłeś? Się. Nieprawda. Powiedz, kto Ci odmienił. Malena. Nie. Chodzi o to, że byłem z dala od ciebie. To było trudne. Miałem piękną rodzinę i ją straciłem. To złamałoby największego twardziela, napijesz się kawy? Nie, jeśli zapasz. Oczywiście. Tu nie chodzi o Alejandra. Jak mam zaufać po tym, co mnie spotkało? Miłość nie jest dla mnie. Oddałam wszystko, a dostałam cierpienie. Kiedyś też tak myślałam, a teraz jestem szczęśliwa z Alanem. Bardzo się cieszę, kochana. Zdobył moje serce. Wspaniałe uczucie, prawda? Relacje się zmieniają. Zależało mi na Luisie, a teraz jestem nim rozczarowana. Obraził mnie. Jak to? Stwierdził, że sprzedałam się Alanowi. Nie znacie. O to samo spytałam. A w twoim przypadku nagrodą może być Miguel. Mam dość miłości na długi czas. Nie znaleźliście lokalu. Wszystkie są małe i drogie. Znajdzie się, kiedy nie będziesz się tego spodziewać. Oby. Co u ciebie? Licho się czuję. Coś cię boli. Serce, ale to brzmi tandetnie. Chodzi o Blanketę? Źle mi, kiedy widzę ją za ranem. Biedactwo. Dał jej drogi na szyjnik. Nie myśl o tym. Nie sądziłem, że taka jest. Jaka? Pragnąca drogich prezentów. Możesz jej dać o wiele więcej. To jej nie wystarczy. Pewnego dnia będę miał mnóstwo pieniędzy, a ona pożałuje, że mnie nie wyda. Mogłabym tu zostać na zawsze, ale.

Kocham Cię. Tak bardzo się cieszę. Możemy spróbować, tylko powoli, proszę. Nie będę wywierać presji. Dostałam nauczkę. Niech wszystko dzieje się naturalnie. Zrobię wszystko, żeby dawny Alejandro wrócił. Obiecuję, kochanie. Posłuchasz mnie. Musimy pogadać. Vanessa wie o tobie. Nic nie zrobiła. Wie o rozmowach i spotkaniach. Próbowałaś to przede mną ukryć. Musisz coś zrobić. Przykro mi, nie mogę ci pomóc. Wersja polska, kanal, plus. Tekst Eliza Sassin. Czytał Piotr Steiner.